Neo Nowy Świat, bo jest cały pełny marzeń Chociaż miałem trudny start, i sporo niefajnych zdarzeń To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem I skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym kraj Neo Nowy Świat, bo jest cały pełny marzeń Chociaż miałem trudny start, i sporo niefajnych zdarzeń To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem skoro już mamy kręcić to zakręćmy całym kraj Neo Nowy Świat, bo jest cały pełny marzeń Do Chociaż miałem trudny start, i sporo niefajnych zdarzeń Co dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem Do skoro już mamy kręcić, to zakręćmy cał Musi nagrywać, jak się wyśpi, no to w grobie No bo nie chce odpoczywać, czasem to przepłaca zdrowiem Za co przeprasza nad wyraz, przede wszystkim tą rodzinę No bo kochają, to widać chcemy by widzowie mieli mocny uśmiech No i chciałem żyć też mocniej, nawet jeśli krót jeśli serio zazdrościcie, no to to powtórzcie Jestem zbyt szczery, ale nie potrafię zamknąć gręby na kurtkę Życie jest teraz piękne Lecimy wyżej, prędzej Dziś uderzymy w ten nowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę Życie jest teraz piękne Lecimy Lecimy wyżej, kręcę dziś, uderzymy w teren Neonowy świat, nawet ja sam w niego Poza nie wierzę neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń coś miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem Poza neonowy świat, bo jest cały pełny marzeń coś trudny start i sporo niefajnych zdarzeń Bo dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem Ja, continue. Do szkoły, no to zarywałem nozki, żeby dalej robić mu jęcz Z życiem pościg robiłem to jak wiem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali mnie, pełno czarnych rozkwit na tą chwilę mocno, kiedy się opłaci trud Dzisiaj mamy projekt, który zmarze wszelki brud Jak wspominam, to jest piękne, że dziś jestem tu Chcę ci dawać motywację, ale byłym Jak chodziłem do szkoły, no to zarywałem nozki, żeby dalej robić mu jęcz Z życiem pościg robiłem to jak wiem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali mnie, pełno czarnych rozkwit i... no świat bo jest cały pełym Trudny start, to sporo niefajnych zdarzeń To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem I skoro już mamy kręcić, to zakręćmy cały kraj. pozajmij nowy świat, bo jest cały pełny marzeń mecz, trudny start, to sporo niefajnych zdarzeń To dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem I skoro już mamy kręcić, to zakręćmy cękra